Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Jak możecie y, się domyślić po moim rudo-brązowym wdzianku, dzisiaj będziemy oswajać ostatni kolor z serii, czyli pomarańczowy. Trochę długo musieliście na niego czekać, ale pojawiło się w mojej głowie parę nowych pomysłów i chciałam je zrealizować, dla... ale dzisiaj już wracam. Ze mną paleta Carnival i intensywnie pomarańczowy cień Lit, który będzie dzisiaj y, moją główną inspiracją w tym makijażu. Jak widzicie, większość makijażu mam już na sobie, zostały mi tylko gołe powieki, one są już zagruntowane bazą, więc nie przedłużając, zabieram się do rzeczy. Sięgam sobie po taki lekko puchaty pędzelek w kształcie płomienia, który nie jest mocno zbity, i właśnie po ten niesamowicie jaskrawy kolor Lit z palety Be Perfect. Ja tutaj mam już bazę i puder na powiece, więc nie potrzebuję nic więcej. Nabieram sobie ten cień, trochę zdejmuję nadmiar, bo nie chcę sobie zrobić krzywdy, ani tym bardziej pokazać Wam, jak sobie robię krzywdę pomarańczowym cieniem. I wprowadzam go tutaj do wewnętrznego kącika w załamanie. O, coś takiego, mam nadzieję, że to widzicie. I delikatnie go rozcieram. Lekko na środek powieki i lekko tutaj, żeby był widoczny na zewnątrz. Teraz to samo zrobię z drugiej strony. On jest mega, mega jaskrawy ten cień. Nie wyciągam go tutaj bardzo w wewnętrzny kącik, bo nie chcę, żeby on mi przechodził na dolną powiekę. Ale tutaj staram się, żeby był widoczny jednocześnie przy otwartej, jak i zamkniętej powiece. To teraz mam taki mały pędzelek z Zoiwa do blendowania i nim będę się starała go jeszcze trochę bardziej wyciągnąć. Oczywiście pędzelek jest czysty, a tylko tym bardziej zbitym sobie tu będę dokładać. O.
Coś takiego, bardzo intensywny ten cień jest, więc on będzie bardzo widoczny z daleka. O! Coś takiego, nawet jeszcze go tutaj trochę bardziej wyprowadzę, żeby one były w miarę symetrycznie, pomimo tego, że moje powieki się zupełnie inaczej układają, to żeby te cienie były widoczne. O! I jeszcze raz delikatnie rozcieram. O, coś takiego. Cały czas mam wrażenie, że tego cienia jest jeszcze dużo w innych miejscach, nie tylko tam, gdzie go nakładałam. Ale to chyba przez to, że on jest właśnie taki intensywny i, i świeci. Następnie sięgam po taki mały pędzelek do załamania i nabieram sobie tego środkowego cienia z palety Bell. To jest taki średni brąz. I nim podkreślam bardzo delikatnie, bardzo niewielką ilością reszty załamania, tak żeby połączyć całe załamanie z tym cieniem pomarańczowym, który tutaj bardzo intensywnie zaistniał. I ja sobie go delikatnie rozetrę tutaj. O, w ten sposób. Na całą powiekę postaram się nałożyć coś błyszczącego i raczej neutralnego. Hmm, hmm, hmm. Może nie bardzo błyszczącego. I sięgnę może po ten różowy rozświetlacz z paletki Be Perfect. Zdejmuję oczywiście nadmiar i tutaj wklepuję go na ruchomą część powieki i trochę za, y, tutaj pokrywam ten pomarańczowy cień, który się na powiece pojawił, ale nie kładę go jakąś grubą warstwą, tylko tak delikatnie, żeby coś tam się pojawiło. O, w ten sposób.
Żeby wszystkie trzy cienie się połączyły ze sobą. Następnie sięgnę sobie po ten żółty cień z paletki Faberlic i nałożę go tutaj pod brew, a właściwie za jego pomocą po prostu rozblenduję te cienie, które się tu znalazły. O, w ten sposób. Dolna powieka została i myślę, że na dolną powiekę nałożę ten błyszczący cień z paletki Faberlic. Widzicie, bardzo już duże dziury w tej palecie wygrzebałam. O, myślę, że w ten sposób będzie powieka delikatnie podkreślona, a nie będzie za ciężko. I łączę tutaj ten błyszczący cień z załamaniem powieki. O. I właściwie koniec makijażu. Teraz sięgam po ten jasny kremowy cień z paletki Bell i nakładam go w wewnętrzne kąciki, żeby tutaj rozświetlić. To jest taki szampański. I tutaj delikatnie pod brwi. I na koniec wytuszuję sobie rzęsy i zaraz do Was wracam. Tak, kochani, prezentuje się mój szybki i efektowny makijaż z użyciem pomarańczowego koloru. Mam nadzieję, że przypadł Wam do gustu i ułatwi Wam e, korzystanie z tego koloru w makijażu. Dajcie znać, czy Wy lubicie pomarańcz, czy raczej unikacie. Ja myślę, że to jest taki kolor, który raczej rzadko się <laughs> pojawia w codziennych makijażach. Dziękuję Wam, kochani, za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w innych filmach. Pa!